Na N i jest... Na N H będzie bliżej, jak popłyniemy.
N H? Co kurwa?
N, E.
Ta N H kurwa.
N, N bardziej. Takie N i potem na N W byśmy musieli odbić.
Dobra, to...
A nie, a nie, czekaj. A nie, no.
Na N?
Al, albo nie, nie, nie. I płyniemy na tego. Na, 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 na... Na S W. Na S W płyń. Będzie better. Bo jest czyste, czyste morze.
Dobra.
Albo na S E. S, S, S W, S E, jak chcesz.
To kurwa gdzie?
Są takie same drogi.
To S W. Już wykręcam.
Są identycznie na ten. Outposty.
Żagiel, panowie, jeszcze jeden? Albo chuj, sam postawię.
S W S E, jak popłyniemy, tam będzie na luzaku. Kurwa, ile rzeczy, no ja w to nie wiem.
Idę zobaczyć.
Bogactwo, część główna.
Ja pierdolę.
Ja na miejscu tych typów w tym momencie już do tej gry nigdy nie wrócił.